Witam, surowe AlterMMO. Jeszcze szybki y, news na temat Last Epocha. E, tutaj będą jakieś pewnie pomniejsze zmiany. Ym, odpalmy sobie trailer, bo się pojawił. Nowy sezon będzie wychodził, widzowie, kiedy? Oczekiwane, to też chyba mam zapisane. To też mam zapisane. E, Palworld e, Last Epoch New Cycle dziewiątego dnia lipca, czyli też za dwa tygodnie, e, niecałe w sumie, będzie nowy Last Epoch, więc zobaczmy sobie trailer. Last Epoch Patch jeden jeden Harbingers of Ruin. Nie wiem, czy ten patch to wychodzi na, na nowy sezon, czy to już wyszło? Nie, dziewiątego. Czyli wtedy, kiedy nowy sezon. Dobra, to wszystko jasne. Obczajmy sobie.
You remind me of him, Traveler. It's that same unwavering hope that led us straight into oblivion. And now, you're part of a war that you don't fully understand.
Harbinger Bosses. Nowe bosiki, widzowie. O, uniki. Tutaj też będzie rolowanie jak w Path of Exile, widzowie, to jak na, na co narzekaliście, to tutaj też to będzie. Nie no, a chyba tutaj nie będzie aż takiego nastawienia na, na Evade'a. Przypuszczam, że cooldown tego będzie całkiem spory. Nemesis System. Nowa frakcja, widzowie. Czekajcie, a co to za nowa frakcja? Glyph of Envy Drop Chance from Harbingers. Czyli to będzie się skupiało na y, po prostu kontencie. No ciekawe, czy te stare frakcje też będą dostępne. Nie chcę mi się tego zgłębiać, przyznam szczerze. Zobaczymy już na premierę. Y, ale tutaj ewidentnie ta frakcja będzie skupiona po prostu na nowych mechanikach y, sezonowych, nie? Balance Change.
I tried to warn you, to spare you, but his eyes are upon you now.
Pinnacle Bosses.
There is no time left.
Będzie z kim walczyć, widzowie.
No refuge, no hope.
Ja już tak dawno nie grałem tej kampanii kula, że w sumie mogę zagrać jeszcze raz.
His harbingers are coming.
Harbingers of Ruin. Tylko którą klasą, widzowie? Jaką klasę wybrać teraz, co? Dostępny na Steamie. Last Epoch też będzie dostępny u nas do wygrania na, na giveawayu, jeśli ktoś sobie zażyczy, także zapraszam. Łapeczka w górę. Um, I tu chyba są jakieś szersze um, patch notesy. Um, szczerze mówiąc, może byśmy obejrzeli po prostu filmik, który to tłumaczy, bo tam chyba nam się wyświetlił jakiś, nie? E, który tłumaczy Last Epoch. E, patch jeden jeden wygląda bardzo dobrze. Kurczę, obawiam się, że jak jest coś napisane w tytule, że jest bardzo dobrze, to <laughs> no, może ten twórca nie dostrzegać minusów.
Siema, z tej strony Pidzam. Z racji tego, że Last Epoch dostanie niedługo wersję jeden kropka jeden, co oznacza nową ligę, dostaliśmy trochę informacji odnośnie nowości, które na nas czekają. I dzisiaj właśnie o nich sobie porozmawiamy.
Aladyn? Nie, nie.
Start sezonu odbędzie się dziewiątego lipca, więc oczywiście zapraszam Was na wspólne rozpoczęcie
A Necro pod jednego summona? Może, może. W sumie.
sezonu na Twitchu. Link oczywiście w opisie, ale jeżeli nie macie gry, to zapraszam na link z opisu, który poprowadzi Was do Nexusa, mojego Nexusa, na którym możecie kupić grę około dwadzieścia złotych taniej, jak i również możecie po prostu mnie wesprzeć. Nie będziemy dzisiaj oglądali filmu z zapowiedzi, jeśli macie ochotę obejrzeć film, oczywiście znajduje się w opisie.
Tyle, co oglądaliśmy.
Przejdziemy sobie przez punkty, które tutaj widzicie. Po pierwsze Evade, po drugie Nemesis, Harbingery, Pinnacle Boss, Boss Defenses, Glyph of Envy, Harbinger Needle oraz nowe uniki.
O, czy jest tego więcej niż było wymienione w trailerze, widzowie.
I przejdziemy sobie po kolei właśnie po tych punktach, bo są to takie kluczowe punkty, które będą w tym dodatku. Oczywiście to nie jest wszystko, bo również otrzymamy patch, który słyszycie. Po pierwsze, dostajemy mechanikę Evade'a, czyli uniku. Jest taki unik na dość bliski obszar, który pomoże dodżować tam jakieś hity bossów, jakieś bardzo markujące, których wcześniej po prostu musieliśmy wybiec lub musieliśmy posiadać mechanikę, dzięki której mogliśmy wyskoczyć, lub skilla, który
Mm, tak sobie myślę, bo wiecie, ja na przykład jak walczyłem, jak się nazywała ta kałamarnica, taka co z tego promienia one-shotowała, ten bosik, co mnie straszyliście nim na H C ku. Nie pamiętam, ale Lagon, o, to ja pamiętam, że specjalnie pod niego brałem rodzaj takiego evade'a, żeby właśnie uciekać z tego promienia. Um, Teraz tak sobie myślę, że taki evade uniwersalny jest bardziej H C friendly, bo czasami nie wiesz, jaką mechanikę ma dany boss, a takim evade'em zawsze możesz uciec z tej mechaniki. Jak już drugi raz podchodziłem do Lagona, to wiedziałem, że on ma taką mechanikę, a nie inną i przyda się rodzaj evade'a, więc no H C friendly zdecydowanie evade będzie, nie? Ale ciekawy jestem też, jak to będzie wpływało na, na po prostu, wiecie, feeling rozgrywki. Czy Ten, no raczej ja bym tutaj dał jakiś taki ciutkę dłuższy ten cooldown, żeby nie można było się cały czas rolować jak w Path of Exile dwa.
Po prostu dała nam tą możliwość, w tym momencie każda postać otrzyma właśnie taki przeskok, przewrót, przemieszczenie się dość szybkie i każdy będzie miał dwa staki.
No, to, był, to była dobra deduwa.
Przewrót ten nie posiada klatek nieśmiertelności, które znamy na przykład z gier Souls-like, takich jak Elden Ring,
A, czyli to nie, tu nie będzie iframe'a. Okej. Czyli to nie jest pójście po bandzie, tylko tak częściowe, e, częściowy evade'ik i wciąż niektóre evade'y skill, ze skilli danej klasy będą no, lepszym wyborem przy pewnych e, skillach bossów. To jest takie pójście e, pośrednie, w sumie spoko, ale cztery sekundy cooldownu tylko.
w których momencie nie dostajemy żadnych obrażeń. Tutaj to tak nie działa. Tutaj normalnie dostajemy obrażenia, więc nie możemy na przykład, gdy bombek wybucha i zrobimy evade'a w zakresie tego wybuchu, to i tak dostaniemy te obrażenia.
No, na Legona nie zadziała.
Bardziej evade będzie polegał na tym, żeby wydostać się z obszaru zadawanych obrażeń, a nie unikać te obrażenia, będąc w środku danego ataku. Dzięki
Czyli widzowie, najlepsze, co można zrobić z tym evade'em, jeśli piorun leci w jedną stronę, to zrobić evade'a dokładnie w tą samą stronę, co leci ten, yy, ten piorun, yy, ten promień. <laughs> Na pewno wam się wtedy uda.
takiemu rozwiązaniu na pewno prościej będzie nam walczyć z niektórymi bossami, na pewno bardziej epicko będzie się poruszać podczas walki z niektórymi przeciwnikami, bo po prostu będziemy mogli robić sobie czy to dystans, czy będziemy mogli skracać dystans, bo na niektórych buildach lub w niektórych przypadkach dużo lepiej nam to wyjdzie. Walka powinna być dużo bardziej satysfakcjonująca w tym momencie, bo będzie ona po prostu bardziej płynna. Również jak widzicie, dostajemy pół procenta cooldown recovery speeda per character level, więc jak będziemy mieli setny poziom, będziemy mieli pięćdziesiąt procent cooldown recovery speeda. Ale to nie wszystko, bo również z tą
Czy to oznacza, że wtedy będzie evade co dwie sekundy?
mechaniką evade'ów dochodzą nam nowe przedmioty. Tak jak widzicie po lewej stronie bazę butów, która ma dwadzieścia jeden procent cooldownu recovery speeda dla evade'u. Po środku mamy jeden charge więcej. Dodatkowo mamy cooldown recovery speed właśnie do evade'u, jak i również mamy ringa, który zabiera nam naszego evade'a, ale daje nam nową mechanikę, którą będziemy summonowali kraby. Cokolwiek to jest, cokolwiek to robi, brzmi dość ciekawie. Czyli tak jak widzicie, nowa mechanika ciągnie sobą również nowe mechaniki na przedmiotach i to jest bardzo fajne i to bardzo dużo zmienia. Jest to zabrany trochę pomysł z P O E dwa, w którym wiemy, że będziemy
Tak, ale skoro nie ma iframe'a kula, to czy to coś da? Chyba tylko do przemieszczania się ewentualnie.
mogli kasować skille podczas evade'u, chociaż nie wiadomo, czy to dalej przejdzie, ale wiem, że panowie z G G o tym wspominali. A tutaj widzimy również to wykorzystanie tej nowej mechaniki do wprowadzenia ich do przedmiotów, w jaki sposób żeśmy mogli zaingerować w to, żeby na przykład poruszać się częściej tymi evade'ami i lepiej grać po prostu odległością.
Spoko. Wprowadzasz jedną mechanikę i do tego jeszcze obudowujesz to itemizacją, nie?
Drugą rzeczą, jaką wprowadzają, jest system Nemesis, który aktualnie widzicie. Ja go tutaj zatrzymam i pokażę go może w takim momencie, żebyśmy widzieli wszystkie te przedmioty. I tak, mamy tutaj trzy opcje do wyboru. Banish, Empower, Challenge. I o co w tym dokładnie chodzi? Banish pozbędzie się niego przeciwnika, co polega na tym, że nie dostaniemy z niego żadnych przedmiotów. A Empower oznacza tylko tyle, że przeciwnik zostanie ulepszony, przedmioty w nim również zostaną ulepszone i na przykład rzeczy, które są, tak jak tutaj na środku mamy rare, to może być na przykład dojść jakaś rzecz na wyższy tier, mody mogą się podnieść. Jeśli mamy unikalne przedmioty, to możemy dostać jakiś legendary potential. Więc jak widzicie, jest to taki sposób ulepszenia przedmiotów, który będzie miał dane Nemesis. Jest to mechanika ligowa dodana po to, bo generalnie jeden kropka jeden skupia się jak najbardziej na Pinnacle bossach, a tu dodają jako dodatkowa rzecz, żeby ludzie, którzy nie będą się chcieli skupiać na przykład na bossach, albo będzie to dla nich content za trudny, dostali dodatkowo jakąś mechanikę, żeby nie grać w zwykłą podstawkę Last Epocha. Ostatnią rzeczą, którą mamy, to jest challenge i wtedy po prostu challenge'ujemy się z naszym Nemesis, walczymy z nim i dostajemy przedmioty, które tutaj widzimy. Dodatkowo, tak jak tutaj widzicie, jest takie jajko i chodzi w nim o to, że to jajko możemy zreplace'ować z jakimś unikalnym przedmiotem. I na przykład gdy nasz unikalny przedmiot nie ma legendary potencjału, możemy go tam wrzucić. Wtedy wrzucamy nasz item zamiast tego jajka, dajemy empower i wtedy ulepszamy nasz przedmiot. Czyli na przykład mamy zarąbiście dobrą klatę, która jest z naszego buildu, ale właśnie nie mamy tego legendary potencjału. Używamy jaja, w sensie replace'ujemy to i mamy szansę, że ulepszy nam się dany przedmiot i będzie posiadał legendary potencjał, który jest tak naprawdę najważniejszą statystyką, koniec końców w unikalnych przedmiotach, oczywiście oprócz roli.
Okej.
Generalnie do czego możemy porównać ten
No bo w podstawowej wersji Last Epocha chyba nie było możliwości wrzucenia legendarnego potencjału, jeśli wypadł ci unikat. Nie było żadnej takiej możliwości. To jest pierwsza taka możliwość, żeby dorzucić legendarny potencjał do, do legendarki. Jak ci wypadała legendarka, to albo miała legendarny potencjał, albo nie miała i nie było opcji już nic z tym zrobić. Tutaj będzie opcja coś z tym zrobić, jeśli dobrze rozumiem.
system? To PoE Nemesis jak najbardziej, w którym również budowaliśmy własnego przeciwnika, który był silniejszym rare mobkiem, który łączył się z kilku lub metamorfa. Jeżeli gracie w PoE, to wiecie dokładnie, o czym mówię. Jest to taki dokładnie system, w którym budujemy swojego przeciwnika, tylko że w tym przypadku możemy ulepszyć nasze przedmioty lub możemy ulepszyć przedmioty, które ma w puli. Bardzo fajna, bardzo prosta mechanika, bardzo sprytna mechanika, bo ona nie wymagała od nich nie wiadomo czego, a dodaje nową głębię do naszego gameplayu, do tego, jak chcemy grać i z czym chcemy się mierzyć lub jak chcemy zdobywać nowe, lepsze przedmioty. Kolejną rzeczą, którą dają, są Harbingerowie oraz Forgotten Knights. Forgotten Knights jest to nowa frakcja, którą będziemy mieli do wyboru, ale nie martwcie się, ją wybieramy jako dodatkową do dwóch pozostałych, które aktualnie są.
A, i widzicie, wszystko jasne.
Czyli prócz tego wybieramy tam e, tą frakcję handlową albo tą bardziej skupioną na dropach, a Forgotten Knights są jako trzecia frakcja, która, która jest po prostu w tej, w tej lidze.
W grze. I tak, Harbingerzy będą nas prowadzili do Pinnacle Bossa, będą to tacy mocniejsi przeciwnicy, będą to bossy, które będziemy musieli po prostu pokonać. I z tego, co oni tutaj piszą, będziemy po prostu spotykali je gdzieś tam głębiej w naszych monolitach w czasie progresowania po prostu naszego Corruption. Również mamy tutaj informację, że będziemy musieli pokonać dziesięciu tak jakby Harbingerów w dziesięciu różnych timeline'ach przed tym, jak spotkamy się z najtrudniejszym wyzwaniem, najtrudniejszym bossem aktualnie w Last Epochu. Ale również nie musimy od razu challenge'ować się z tym bossem, możemy sobie to zostawić na później. I tutaj właśnie są Forgotten Knights, ta nowa frakcja. Nowa frakcja wygląda dokładnie w ten sposób. Tutaj, tak jak widzimy, jest dziesięciu Harbinger bossów różnych z różnych timeline'ów, czyli będzie nas to wymagało poruszania się po różnych timeline'ach rzeczywiście, żeby to zaliczyć. Trochę mi się to nie podoba, bo jednak chcemy farmić daną lokację na itemy naszych buildów, a nie skakać po tych lokacjach. Ale chyba tam jest rozwiązanie jakieś, zaraz będzie chyba o nim mowa, z tego co pamiętam. Oczywiście to nie jest od nas wymagane, ale tutaj dodatkowo mamy dodatkowe rzeczy. Mamy tutaj Glyph of Envy, który jest nowy, Sealed Affixy, czyli te afiksy z empoweringów, Nemesis są piętnaście procent częstsze. Mamy plus jeden do korupcji po Orobysach. Mamy to, że blessingi rolują nam dwa razy przedmioty i wybierają tego lepszego rola. I mamy podwójną, większą szansę na to, że Harbingery wydropią swoje przedmioty. Nie widzimy początku, nie widzimy końca i chyba tutaj nie zobaczymy, zresztą nie zobaczymy, więc nie mamy tutaj pełnej informacji, co znajduje się na samym końcu i co znajduje się na samym początku.
Okej.
I tu mamy Required Corruption na poziomie trzystu. No to już troszeczkę trudniejszy content. Pinnacle Boss, czyli taki boss endgame'owy, może być to Maven, Eater, Uber Elder, wiecie, o co chodzi, taki końcowy, końcowy boss. Został dodany jeden nowy i podobno ma być najtrudniejszy, tak jak mówiłem wcześniej. Zresztą widzimy go również tutaj, widzimy, że ma trochę A O E ataków. Mogę wam nawet trochę większego pokazać, jak on dokładnie wygląda. Jest to jakiś gościu, który jeździ na jakiejś świni bez głowy, <laughs> która ma portal zamiast tego. Przeciwnik wygląda dość ciekawie. Zobaczymy, jak będzie się z tym biło. Oczywiście tego przekonamy się, gdy wyjdzie już dodatek, czyli dziewiątego.
No myślę, że do niego nie dojdę.
I tutaj również bardzo fajna opcja, którą robią w ogóle ludzie od Last Epocha.
Na H C ku nie ma szans.
Zablokowali tego bossa na standardzie, co oznacza tylko tyle, że możemy go sprogresować chyba przez pierwszy tydzień tylko i wyłącznie na lidze, co jest super podejściem, bo nie daje możliwości ludziom z totalnego zraszowania tego na standardzie i sprawdzenia dokładnie wszystkich mechanik, że potem wejść do tego bossa już na lidze już wyuczonym, tylko rzeczywiście teraz I tutaj możemy przejść niżej.
A, no to faktycznie spoko podejście. Dobra, skipnijmy sobie.
W tym momencie bossy już nie będą miały tego Dynamic Damage Reduction, tylko dostaną Ward System, który po prostu będzie dawał im warda jako ich defensywę, zamiast tego, że mieli ukrytą mechanikę defensywną, która po prostu obniżała w nich obrażenia. I ten system jest po to, żeby buildy z niższym D P S-em trochę wyrównały się z tymi buildami, które mają więcej D P S-u. Oczywiście te buildy, które mają więcej D P S-u, dalej będą dużo szybsze, ale sam ward na przeciwniku będzie schodził dużo szybciej, im dłużej na nim będzie. Czyli jeżeli boss, nie wiem, zmienił się, przeskoczył, wrócił na arenę, zrobił jakiś atak, który dał mu defensywę, to dostaje warda, który po prostu bardzo szybko mu spada. I jeżeli gramy buildem, który ma ogromne obrażenia, to jest to dodatkowa defensywa tego bossa, a jeżeli gramy buildem, który ma mało D P S-u, to po prostu ten ward będzie szybko znikał, na tyle szybko, że nie powinniśmy tego aż tak odczuwać. Oczywiście się znajdzie, kto mi to bardziej wytłumaczy w komentarzach, ale mi się przynajmniej tak wydaje, że ten glyph daje to, że gdy użyjemy go na itemie, to zmieniamy mu afiksy, upgrade'ujemy je maksymalnie do piątki, ale również dodajemy corruption do naszego ostatniego timeline'u.
Okej.
Jeżeli dobrze to rozumiem, ma nam to pomóc w progresowaniu w nowych timeline'ach, co by troszeczkę rozwiązało motyw z tym, że musimy teraz robić każdy inny timeline po to, żeby zabijać Harbinger bossów, żeby dojść do tego Pinnacle bossa i w tym momencie będziemy mogli przenosić nasz progres.
Okej. I wiecie, co mnie jeszcze interesuje?
Broń, która penetruje wszystkie typy resistów przy melee hitach.
Unikalne przedmioty.
Pewnie powstanie kilka bardzo ciekawych buildów na to. Dostajemy dodatkowo stacki Dilation, które dają nam więcej melee damage'u per stack, stakuje się do, do dziesięciu, czyli mamy sto pięćdziesiąt procent more melee damage'u, ale tracimy za to attack speeda oraz cast speeda oraz tracimy movement speeda.
Kurczę, fajne są te unikaty. Jak się tak poczyta,
Dodatkowo mamy więcej obrażeń w slowed enemies, czyli spowolnionych przeciwników.
każdy zmienia tą jakoś głębiej tą mechanikę.
Ciekawa broń, ciekawy jestem, jak formalne buildy na to wyjdą, bo to brzmi jak build pod po prostu one tapy bossów.
To nie są tylko jakieś procentówki, ale czasami naprawdę wywraca skilla do góry nogami.
Potem mamy nową klatę, w której mamy szansę na to, że w ogóle nie otrzymamy obrażeń, kiedy coś nas uderzy. Również ciekawa opcja, pewnie będzie można go się nastakować różnymi mechanikami, żeby mieć jeszcze więcej defensywy. Następnie mamy Aberroth Commanda, czyli nową pałkę, gdzie jeden ze skillów Void Knighta, Void, Void Cleave, jest teraz instantowy i nie jest już dłużej movement skillem. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało in-game. Również ostatni mamy Phase Point, który jest quiverem, który daje nam szansę na to, że otrzymamy Dusk Shrouda lub Black Arrow podczas dodge'a. Czyli po prostu będzie można stworzyć pewnie bardzo ciekawy build pod to, ale oczywiście o tym się przekonamy, gdy buildmakerzy już wezmą swoje łapy i
Kurde. Fajnie, fajnie, fajnie.
Zobaczymy, widzowie, czy nam się uda zagrać na, na streamie, bo tam dużo tych gierek się yy, nagromadziło na początku lipca, ale może, może zagramy. Ale nie mam pojęcia jeszcze jaką klasą. Dziękuję za streszczenie. Mniej więcej wiemy, o co chodzi. Jest sporo tych zmian, widzowie, nie? Yy, tak jakby wydaje mi się, że fajnie będzie wrócić do, do tego Last Epocha. Eee, znowu na, na po, pograć jakąś postacią jedną i, i jazda. O. Fajnie, fajnie, fajnie. Co ciekawe, wydaje mi się, że tych zmian naprawdę jest więcej niż w ciągu trzech sezonów Diablo cztery, jak tak patrzyłem pobieżnie. Autentycznie, to jest niesamowite. Ale no, trochę się tu pozmieniało.